Moi drodzy Państwo, miłośnicy muzyki żydowskiej, ale oczywiście, kto wie czy nie przede wszystkim, miłośnicy Festiwalu Kultury Żydowskiej, który z kolei to festiwal jest przestrzenią, w której prezentujemy najciekawsze zjawiska muzyczne ze scen żydowskich Izraela i diaspory. A zatem, moi drodzy, ponieważ mój zastępca Roberto i, i, i Michalina z, z naszego cudownego teamu festiwalowego wpadli na pomysł, aby przypomnieć moje dawne, dawne, dawne nagrania, audycje radiowe, które miałem o dwadzieścia parę lat temu. To poproszono mnie także, abym dwa słowa powiedział na temat tych audycji i niejako wprowadził was w ten, mój Boże, bardzo obszerny temat, jakim jest muzyka żydowska. Wyobraźcie sobie, że było to rzeczywiście dawno, dawno temu. A zanim nastąpiły te niezwykłe zresztą skądinąd nagrania audycji radiowych poświęconych muzyce żydowskiej, najpierw powstał oczywiście festiwal. Festiwal, jak być może niektórzy z was pamiętają, powstał w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym, czyli dokładnie na rok przed tym, jak komunizm upadł w naszym kraju i na rok przed niezwykle ważnym okresem dla Polski, w którym to nastąpiły przemiany polityczne, cywilizacyjne, mentalne, kulturowe, społeczne i tak dalej, i tak dalej. I my z naszym festiwalem wpisaliśmy się niejako w cały proces przemian, jaki dokonywał się wówczas w naszym kraju. A początek lat dziewięćdziesiątych to w Polsce mm, bardzo widoczne zainteresowanie kulturą żydowską. W bardzo różnorodny sposób, czasami straszny, czasami jak gdyby podszyty antysemityzmem, chęcią zarobienia, ale z drugiej strony było sporo rzeczywiście szczególnie młodych ludzi, którzy chcieli poprzez zgłębienie muzyki, a przez muzykę kultury żydowskiej dowiedzieć się czegoś więcej na temat własnej polskiej tożsamości kulturowej. A, i to zainteresowanie przejawiało się w bardzo różnych dziedzinach, oczywiście w, poprzez muzykę, poprzez film, sztuki wizualne, teatr. Życie wtedy tętniło niebywale silnym emocjonalnie i intelektualnie rytmem. To był niezwykły czas, lata dziewięćdziesiąte.
Zarazem w diasporze, szczególnie w Stanach Zjednoczonych, rozwinął się taki proces odkrywania czy reinterpretowania dziedzictwa żydowskiego przez młodych Żydów, którzy poprzez muzykę, podobnie jak tu w Polsce, my poprzez muzykę dążyli do mm, jak gdyby też zreinterpretowania i wzbogacenia świadomości na temat własnej, własnej kulturowej tożsamości. Początek lat dziewięćdziesiątych otworzył wreszcie granice naszego kraju i ja mogłem wreszcie wyjechać. Po raz pierwszy pojechałem w dziewięćdziesiątym drugim roku do Izraela i zaraz potem poleciałem do Stanów Zjednoczonych. I to było niezwykle ważne także dla audycji, ponieważ miałem okazję, fenomenalną okazję poznać za oceanem i za Morzem Śródziemnym wspaniałych, fantastycznych artystów, żydowskich artystów. Z jednej strony tych, którzy zstępowali ze sceny, ale w większości tych, którzy dopiero na tę scenę się wdrapywali. Czyli odchodzące pokolenie i pokolenie wschodzących gwiazd muzyki żydowskiej. Znalazłem się niejako w epicentrum tego świata, przez co siłą rzeczy nawiązałem o wiele przyjaźni, kontaktów i wzbogaciłem się o niewiarygodną ilość fantastycznych, nowych, świeżych nagrań muzyki żydowskiej. I to stanowiło swego rodzaju punkt wyjścia do budowania programu festiwalu, a także, i pamiętam ten moment w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku, stanowiło też inspirację dla pani redaktor Joanny Szwedowskiej z drugiego programu Polskiego Radia, która powiedziała mi: słuchaj, skoro masz tak bardzo wiele płyt i skoro tak wielu znasz znakomitych muzyków, proszę, zrób dla nas audycję na temat muzyki żydowskiej. I wiecie, wtedy oczywiście nikt takich audycji nie robił. Nikogo tak naprawdę za bardzo ta muzyka nie interesowała, bo już wtedy większości ludziom wydawało się, że muzyka żydowska, o to jest If I were a rich man, oj ja ba bibu bibu ja ba, oj, nie daj Panie Boże. Oczywiście, że to nie jest żadna muzyka żydowska, to cały ten piękny skądinąd skrzypek na dachu. Zgodziłem się i tak oto, o ile mnie pamięć nie myli, w styczniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku w studio Radia Kraków, które wtedy jeszcze mieściło się na ulicy Szlak, nagrałem dla drugiego programu Polskiego Radia pierwszą audycję zatytułowaną Klezmerzy i inni. Tak chyba nawet intonowałem to. Jedną z wielu audycji, które dzięki Michalinie i Robertowi będziecie mogli, będziecie mogli wysłuchać.
Moi drodzy, ten dziewięćdziesiąty czwarty rok był też przełomowym rokiem dla festiwalu, bo, bo, bo myśmy wtedy rozpoczęli organizowanie festiwalu rokrocznie. Ja bardzo wiele jeździłem, zdobywałem tę muzykę i siłą rzeczy, podobnie jak Festiwal Kultury Żydowskiej, tak i audycje Klezmerzy i inni. To i inni, z naciskiem na i inni, z czasem stawało się coraz bardziej istotne aniżeli klezmerzy. A więc i Festiwal Kultury Żydowskiej, i te audycje były swego rodzaju pokazem, prezentacją takiej, takiej stwarzającej się na naszych oczach i na naszych uszach, powiedziałbym, różnorodności i pluralizmu muzycznego świata żydowskiego. Myśmy od razu na festiwalu przedstawiali muzykę aszkenazyjską, muzykę sefardyjską, muzykę mizrachu, muzykę synagogalną, hasycką, klezmerską, folkową, pieśni jidysz, neoklezmerską, muzykę żydowską jazzową, awangardową oczywiście, radical Jewish culture, muzykę funkową, hip-hopową i wreszcie całe spektrum, potężne, wielobarwne spektrum muzyczne, które było tworzone w Izraelu. Lata siedemdziesiąte i osiemdziesiąte, a całe lata osiemdziesiąte i początek dziewięćdziesiątych w diasporze amerykańskiej to był rozkwit tego, tej, tej reinterpretacji i stworzenia nowego źródła i nowego nurtu dla muzyki żydowskiej, poprzez którą utożsamiali się z żydowskim światem młodzi żydowscy muzycy. I myśmy to wszystko, kochani moi, pokazywali na festiwalu. A festiwal nasz, który trwa już trzydzieści dwa lata, jest jedyną przestrzenią tego rodzaju, w której nie bacząc na to, co było, przede wszystkim interesujemy się tym, co jest, bo to, co jest, jest zapowiedzią tego, co będzie. Owszem, to, co było, ma dla nas znaczenie. Dlatego też nieustannie festiwal rozpoczynamy muzyką synagogalną. I skądinąd wiem, że wśród audycji, które się jeszcze zachowały i które Michalina i Roberto zdobyli z Radia Kraków, są także audycje poświęcone muzyce synagogalnej, muzykę, muzyce sefardyjskiej, hasyckiej, no i rzecz jasna klezmerskiej. Um, te audycje stały się odbiciem naszych muzycznych gustów i, i zapowiedzią kolejnych edycji Festiwalu Kultury Żydowskiej. Były, jak sądzę, swego rodzaju przeglądem i jednocześnie wprowadzeniem do najnowszych i w naszym przekonaniu absolutnie najciekawszych zjawisk muzycznych sceny Izraela i Ameryki.
I raz jeszcze podkreślam, nikt takich audycji nie robił przede mną i nikt takich audycji nie zrobił już, kiedy ja je zakończyłem robić. Podobnie jak nikt takiego festiwalu kultury żydowskiej, tętniącej, żywej, otwartej na nieustanne przemiany nie zrobił i prawdopodobnie już nigdy nie zrobi. Byliśmy pionierami, odkrywcami, byliśmy ortodoksami i heretykami jednocześnie. I takie też są moje audycje, pełne miłości do tej muzyki, pełne zachwytu, ale jednocześnie nie stroniące od najbardziej kontrowersyjnych interpretacji tego, co jest zawsze niezmienne, czyli tych podstawowych dźwięków, które kształtują, formułują świadomość żydowską w świecie, świadomość kogoś, kto był wygnany i zmierzał przez cały świat, zbierając jak owoce z drzew wszystkie te zjawiska muzyczne, niezależnie od tego, gdzie był, w Polsce, w Mołdawii, w Besarabii, w Hiszpanii, w Portugalii, w Afryce, by zebrać je do jednego wspólnego kosza i zawieźć do ziemi Izraela. I dlatego Festiwal Kultury Żydowskiej od długiego już czasu przede wszystkim jest prezentacją tego, co w kulturze Izraela dzieje się najciekawszego. I te audycje są niczym innym jak zapowiedzią drogi rozwoju Festiwalu Kultury Żydowskiej, drogi, którą idziemy wspólnie i mam nadzieję będziemy jeszcze długie, długie lata szli. A zatem, moi drodzy, zapraszam Was bardzo serdecznie do wysłuchania tych kilku audycji, ponieważ one pokażą Wam, w jakim stanie był nasz stan ducha, ale nade wszystko w jakim stanie była muzyka żydowska, która zaczęła się fenomenalnie rozwijać w latach dziewięćdziesiątych. Raz jeszcze przypominam, pierwsza audycja to był styczeń tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku. Uchwyciliśmy ten moment i uchwyciłem go również w moich audycjach, jak się potem okazało, aby sparafrazować Czesława Miłosza, był to ów moment wieczny, ponieważ ta muzyka trwa wiecznie i poprzez tę wieczność chwilową ciągle się rozwija. Więc kochani moi, do muzyki, słuchajcie proszę, nasycajcie się tymi dźwiękami i daj Panie Boże do zobaczenia wkrótce i do usłyszenia już na prawdziwych scenach Festiwalu Kultury Żydowskiej w Krakowie. Dziękuję Wam bardzo.